Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada 54 o przesuwaniu komórek. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak przesuwać wiersze i kolumny, zajrzyj do porady numer 11. I zaczniemy od wycinania. Czyli mam tu zaznaczoną komórkę, która jest pomalowana na żółto, żeby widać było, gdzie się przesuwa. Ctrl X jest wycinana. Teraz wybieram miejsce, w którym chcę ją umieścić. Prawym przyciskiem myszy naciskam i wybieram wstaw wycięte komórki. Komórka C3 została przesunięta do góry, C2, właściwie zawartość komórki C2 odpowiednio w dół. No sobie cofnę, Ctrl Z i usunę to nasze kopiowanie. To był jeden sposób. Dalej, lewym przyciskiem myszy, czyli wybieram tą komórkę, która mnie interesuje i tutaj widzisz kursor, to jest biały krzyżyk. Ale jak najedziesz na krawędź komórki, to on się zamienia, inaczej wygląda ten kursor w Excelu. Są cztery strzałki w różnych kierunkach i teraz trzymając lewy przycisk myszy możesz przesuwać i kopiujesz, przenosisz to w odpowiednim miejscu. Tylko że jeśli będziesz tak przenosił na przykład do komórki C4, gdzie już jest jakaś wartość, to Excel się zapyta, czy zamienić zawartość komórki. Jeśli zatwierdzisz to, to on podmieni. Tak? Została skasowana całkiem wartość C4, a w jej miejsce zostało wstawione odpowiednio C3 na żółto. No to ja sobie Ctrl Z, Ctrl Z i cofam. To był lewy przycisk myszy. Bardzo podobnie działa prawy przycisk myszy, tak? Tylko zamiast pojedynczej opcji kopiowania niemalże ma trochę więcej, czyli tym razem prawy przycisk myszy i przeciągamy na przykład do C4. No i teraz są różne możliwości. Wybierzmy sobie przesuń w dół i kopiuj. I co się stało? No, on po prostu wstawił dodatkową komórkę, którą sobie zaznaczyłem i przesunął odpowiednio komórki pod nią w dół. To Ctrl Z. Wybierzmy sobie jeszcze jedną opcję, przy której mogą być trudności. Też sobie przesuwam tu do C4 i teraz wybieram przesuń w dół i przenieś. Tak? Wybieram OK. Nic się nie zmieniło. Co się stało? To wynika z tego, jak to działa. Tu sobie zrobię to samo, tylko tu przeniosę, przesuń w dół i przenieś. Widzisz, tu zostały komórki cofnięte. Ale właśnie o to chodzi, że jeśli komórkę C3 chcę skopiować do komórki C4 w to miejsce, no to tu zostanie puste pole. Ono po takim przesunięciu znika niejako, tak, zostanie całkiem wycięte i sprawia to, że Komórkę C3, którą wstawiłem w C4, jest z powrotem zasysana do góry. Czyli podobnie tak Ctrl Z, jak jeszcze sobie zrobię, jeśli tu wybiorę sobie do D3, wybiorę sobie przesuń w prawo i przenieś, to też nie było widocznych rezultatów, ponieważ działa to na analogicznej zasadzie, że właśnie tutaj zostanie ta pustka, która zasysa odpowiednio w lewo w tej sytuacji, wcześniej w górę zasysała. Tak, żebyś się zorientował, że jeśli kopiujesz albo w tej samej, a właściwie przesuwasz w tej samej kolumnie lub wierszu, mogą Ci się przydarzyć takie rzeczy. No to jeszcze Ctrl Z. No i za pomocą klawisza Shift. Tym razem po prostu najeżdżasz na krawędź, przytrzymujesz klawisz Shift i lewym przyciskiem myszy przesuwasz go sobie gdzie chcesz. Jak samym lewym przyciskiem to widać, że tu jest zaznaczona krawędź wokół całej komórki. Jeśli przytrzymam Shift, jest tylko jedna krawędź, odpowiednio tam, gdzie jest kursor, tak? To może być krawędź właśnie boczna, to może być krawędź górna i to Ci mówi, że jak górna, no to będzie przesuwanie w dół. Tak, puszczę sobie, no i zostało przesunięte w dół. Ctrl Z, znowu Shift, wybiorę sobie krawędź boczną i teraz zostało odpowiednio przesunięte w prawo. No i takie właśnie masz możliwości z Shiftem. No i sobie wrócę tutaj. Widzisz, jak to odpowiednio zostało też przesunięte w dół komórki, nawet ta pusta. Dobrze, to popracowaliśmy na pojedynczej komórce, a co z grupą komórek? Tutaj sobie pomalowałem 3 i będę tylko pracował na Shifcie, czyli ostatniej opcji, bo wszystkie inne, jeśli sprawdzą się na tym, będą sprawdzały się na innych. Czyli tutaj sobie puszczam w to miejsce i proszę, zostało odpowiednio przesunięte, tak? Ctrl Z, przeniosę sobie dalej z Shiftem w inne miejsce, o na przykład tutaj, czyli w prawo będą mi się komórki przesuwać, o, przesunęły się, jak najbardziej działa. To jeszcze raz Ctrl Z i co, jeśli zaznaczę sobie właśnie taki większy obszar, znowu tylko z Shiftem, w tą stronę przesunęło się, Shift w tą stronę, o te komórki w tych wierszach przesuniemy, jak najbardziej udało się, przesunęło się, więc dodatkowo Ctrl Z, o, cofnijmy sobie, wszystkie te opcje dla pojedynczej komórki działają też dla grup komórek. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.